Przekonajmy się. Myślisz, że to załaduje jako nowy live, to się chyba, to mnie szlak trafi? Ale może nie będzie tak źle. Dobra, powinno teraz tylko przełączyć. Mam nadzieję, że wszystko widzisz, że jest spoko, że jest do zaakceptowania, czy coś. Są komboje, jest wszystko, co być powinno. No, zaczynają być. Halo, halo, live. O, widzisz, wszystko dobrze, dobra. Czyli mnie się po prostu nie odświeżyło. No trudno. To tak. To to są komboje. Pokażę ci mojego konia. To on. Ma takie fajne włoski, mu zrobiłem. I na ogonie też. I można się go czesać. O.
Hey, come on, boy. Relax.
Super. Super. <laughs> I myślę, że pojadę jakąś misję wykonać od razu. Tak po prostu. Do Johna Marstona. John Marston to jest brat przyszywany głównego tego. Znaczy wiesz co, tutaj ty akurat włosy masz super, mnie się twoje włosy zawsze podobały. A jeśli chodzi o konie w tej grze, oni dali, oni za dużo pracy w nie włożyli. Ponieważ między innymi koniom tutaj... To jest gra, w której jak koniom jest zimno, jak koniom jest zimno, to kurczą im się jądra. A jak jest im ciepło, to są szersze.
Znaczy szersze, większe. Jak jest ciepło, fajnie, także... Nie wiem, ty masz fajne, ja lubię. Mnie się podobały zawsze. Odkąd cię znam. A znam cię już trochę. Dobra, zobaczmy, czy nie trzeba się ogolić. Nie trzeba. No i super. Tu, tu, tu. Kuń, chodź, będziemy jechać. Ogólnie rzecz biorąc, teraz powinna być misja z napadem na pociąg. Więc jeśli masz ochotę, to jeszcze na nią tylko zostań. Bo tam mówiłaś, że się zbierasz, ale ona nie powinna trwać długo, to właśnie dwadzieścia minut do pół godzinki maksymalnie. Ale wiadomo, nie trzymam, nie trzymam na siłę, po prostu wiem, że teraz, że teraz właśnie on i braciszek planują napaść na pociąg. Także... Dobra, tam co jakiś chłop strzelo. Ale nie będę do niego szedł nawet, szkoda czasu. Super, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, tym bardziej, że uważam, że akurat tą grę warto zobaczyć. Zobaczcie, jak to wygląda. Jakie to jest świetne i śliczne. Tym bardziej, że tak naprawdę zdecydowana większość tych miejsc, w których widać, tak naprawdę mogę do nich dojechać.
Yeah.
Więc nie mogę narzekać za bardzo. O, i mogę zaczepiać obcych. Wszystko można. O ile gra na to pozwala. O, i koniu można dawać żreć na przykład, albo można się przebierać, ma się różne brońki. No to jest twórców G T A ogólnie, nie? O, i hyc. I można koniem przeskoczyć. Wszystko jest jak należy. Ja gram z oczków, ale można też grać w ten sposób. Tylko że ja po prostu dużo bardziej w, wchodzę w klimat, jeśli, jeśli gra, gram z pierwszej osoby.
Yeah.
I no, komboje są moje ulubione ogólnie. Jedna z, jedna z moich ulubionych gier, tak, tak ogólnie, ze wszystkich, w które grałem. Bo jest, uważam, bardzo ciekawa. Ma świetną fabułę, świetnych bohaterów, cudowny świat. O, a oni na przykład to ten. No, i tutaj właśnie jest. Oj, wybacz koń. Wybacz koń, yy, bo konia można też zmęczyć oczywiście, jak się biegnie za dużo. Ja dużo bardziej sobie cenię interakcję i bliskość do świata przedstawionego. Przez co tak po prostu mi to bardziej pasuje. Co ty odwalasz za głupoty, kolego, braciszku chyba? Johnny? Nie, to jest Sean. To ciebie mieliśmy brać?
Well, at least it ain't your job.
Ah, shut up, Arthur.
Yeah, your job's starting the fights. It ain't winning them.
I can scrap, Arthur. I'm just no good at homework.
I can see.
Besides, what do you care, Englishman? You've got no time for me. I tried to find you work, but then you're off cutting jobs with other folks, and your boy Sean doesn't get a look in.
Guess I don't want to get shot, that's all.
Ah, you're a real fucking funny shit, Arthur Morgan, huh? Real fucking funny.
Calm down.
You better sleep with your eyes open.
Yo, you're gonna sleep with your chest open if you ain't careful, boy.
<laughs> I love you, Arthur Morgan. I love you. Come on, take a shot. Come on, take your best shot, please, eh?
Grow up.
And let me come on the raid with yous.
Right?
Don't be playing coy with me, son. It's unbecoming. That bloody train you and him has set up. What you're doing out here, you're going to need guns, you're going to need men.
Oh, that. So Marston told you? It ain't a big show. I need calmness. If I take you, I might as well bring Micah along.
Now compare me to that oily turd again. You're a dead man.
Fair enough.
Anyway, Arthur, what's your problem with me? In fact, don't tell me. I already know. You are threatened by me.
Threatened by you.
Yeah, my youthful vigour. It intimidates you.
Does it?
It's a story as old as the hills. The changing of the guard, the fading of the light. You're toast, old man.
Okay. And what are you?
I'm the future, in all its glory.
Yeah, well, good luck. Good luck and shut up. I want to get some rest. Nightfall.
Sean to jest w ogóle jedna z moich ulubionych postaci w tej grze. Sean to jest ten Irish.
Wake up, you lazy sap.
Lubię gnoja strasznie.
What are you doing here, kid?
On odwala tutaj takie głupie rzeczy po prostu.
I'm coming, John. On the job.
I said you weren't coming.
Yeah, well, Arthur says I am, and it's his party, boy, so come on, let's go. <laughs> Me and the big cheeses love it. Can't wait to slit some bastard's throat.
You sure about this?
No.
Ha ha.
Are we ready?
Yeah. Train's due through tonight.
All right, then. It's on. Charles?
I'm ready.
Zresztą w ogóle to jest gra, która ma wybitnie napisanych bohaterów.
Gentlemen, let's go earn some money.
Ja tutaj większość tych postaci po prostu absolutnie uwielbiam.
Yep.
Mało tego, w czasie gry zmienia mi się do nich stosunek o sto
Hey.
All the horses untethered?
osiemdziesiąt stopni czasem.
Think so.
Good. They should follow on behind us.
You find a good spot, Wolfman?
Yeah. Follow the trail southwest.
Uuu, troszkę...
They see this blocking the tracks, they'll stop soon enough.
Troszkę będzie zakończyło. Podnieść towarzysza. Co mu się stało?
Guard, stay by.
A, leci, zleciał po prostu.
Shouldn't be too much in the way of guns to deal with.
Whoa, easy.
Let's go. We're going to miss it.
Wsiadasz, nie wsiadasz? O co chodzi?
See, this is what I mean. I disappear for a couple of weeks and you cut me out of all the action.
O.
Why you got such a chip on your shoulder? Just the action that requires the brave.
Chodź, chodź, przesunę ci się, żebyś nie musiał iść przez drzewo.
Ha ha ha. Ah, you're a funny feller, John Marston. And what folks say?
Wskakuj, Marston.
You had your feet up the whole time, playing sick and fondling that new scar like you're going to buy a breakfast in the morning.
Aha, dobrze lecisz, dobrze. No John, dziękuję.
You don't know what you're talking about.
Stay close on this. Wouldn't want you getting scratched by a squirrel or something.
Dziękuję, jeszcze trochę i zaczniesz się zachowywać jak człowiek.
That could put you out of commission for the rest of the year.
Why do you have to speak so much? It's incessant.
Also, I've still got some blood in me veins. You old bastards have forgotten how to live.
A poza tym to jest gra, w której zacząłem bardzo dbać o swój pojazd, że tak powiem, bo
I blame you two for rescuing.
Far too much trouble for what we got out of it.
bardzo dbam o konia w tej grze. I się przywiązałem mocno.
Yeah, takes a whole army of bounty hunters to bring in Sean Maguire.
Na tyle, że jak w którymś momencie się zginął podczas walki, to sobie wczytałem grę, żeby go mieć dalej.
And look at me now, in the gutter seat. <laughs> Back in business, boys.
I po prostu w kolejnym podejściu go
You know, my dad always used to say,
Not the die,
uratowałem.
No, not this again.
please. Oh.
fine, damn you three. Sulky, angry, Scarface. A right barrel of laughs.
I tak, pomysł mają taki. To, co ogólnie ze sobą ciągnę, to, co ciągnę za sobą, to jest yy,
Bear left here, towards Rhodes.
So, block the tracks with the wagon, then jump it.
olej, czy jakieś tam paliwo, czy coś takiego.
That's the plan.
Pretty much.
I czy ropa.
Charles, you deal with the engineer.
I oni chcą to podstawić tak, żeby...
John, secure the passenger car fast, take charitable donations, and make sure everyone behaves.
O, masz to żeby powiedział.
Little Mister McGuire, you focus on the baggage car.
Oni chcą go podstawić, żeby zatrzymać po pociąg i sobie go okradną wtedy.
Grab any valuables you can find. Shoot your mouth, you get a bullet back.
So, what are you doing?
I'll run point. Keep an eye out for outriders and the law. Help you three where I can.
All right for some. <laughs> Cherry picking, I call that.
We'll be out in the middle of nowhere, so it'll take a while for any word to get to the law. But we should still move quick.
Aye, aye, Scarface.
Oh, shut up, please.
We close, Marston? We're at the railroad.
Just carry on a bit further.
Yeah. Yeah!
Proszę, jak krzyczy Artur. Wydaje mi się, że nie można zajeździć koni jak są dwa, ale to chyba dlatego, że konie mają różną wytrzymałość.
Here's good. Stop the wagon over the tracks.
Okej.
Remember, these are innocent folks. We handle this right, nobody needs to die here.
Yeah. Mister Marston, Mister Smith, Mister McGuire. Yeah! Get over there. When she slows, order.
And you?
I'm gonna make sure she slows.
That's do or die with you. <laughs> I like it.
Prześliczna jest.
Get moving.
A poza tym tutaj też dbają strasznie o szczegóły. Tutaj na przykład jak strzelisz strzałą w drewno, to ta strzała przez jakiś czas się jeszcze trzęsie. Jeśli zwykłej kulki użyjesz, to z drewna wystają drzazgi. O wspomnianych jądrach konia już mówiłem. Wspominałem. Poza tym to jest ładny tytuł. On tutaj ma bardzo dużo efektów świetlnych, pogodowych. Tutaj jak się rozpada, albo jak, jak w nocy przez las idzie się w trakcie mgły z latarnią. To jest tak klimatyczne i tak śliczne, że ja pieprzę.
What's going on here? What's going on?
Nothing good. I'm going aboard. Make that quick and join us on there.
Go on! Get on there!
Faster. All yours, Captain. Or go on ahead.
Everybody stay calm and nobody will get shot.
I'm not a bad man.
Go! Everything you got. Money, valuable. There you go. Let's make this quick, people.
Pay me what you got, mister, and you won't get hurt.
Come on. We ain't leaving till this bag's full.
Ja ich też tutaj sobie pookradywuję.
Empty your pockets, mister.
I have a little chat with Romeo and Juliet
You can be on your way.
Główny bohater
here.
Money?
oczywiście nie jest zbyt pozytywną postacią w tym wszystkim.
Nothing else. Make me hurt you.
Please, I'm not a bad man.
What's the problem here?
It ain't We're dying over. Tell him, Mister M.
Money, valuables, now!
Don't do this. Just give it to him, Thomas, please.
Okay. Come on.
Okay.
In the bag, everything you got.
God damn it.
Keep it coming, don't be shy.
Znaczy, oczywiście to kwestia głównego bohatera
People like you make me
These two seem to think
Get
i jego
we're playing games.
robbed.
osobowości, że tak powiem, jego moralności bardziej, jest, jest w tytule gry.
Give me everything you got. I'm gonna count to three. One. God damn it.
Red Dead Redemption, on po prostu jest...
Sick as bad as that lady. And I'm losing my goddamn patience.
Let's just do what he says so this can be over.
Bo to są podobne...
Gentlemen, this is a robbery. Let's make this quick.
No, you go ahead and look for the baggage car.
Podobny okres chyba. Bo ta gra się dzieje w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym.
That's not sure about that?
Why are you wasting our
Także...
You show this son of a bitch we ain't playing around here.
time, huh? Quick, come on!
Everything you got.
A Poirot nie pamiętam jak ten...
Money, valuables. We ain't leaving till this bag's full. You understand shit.
Zresztą bardzo lubię to, ten nowy film właśnie z, z Poirot.
Hand you over to my friend.
Ten nowe morderstwo w Orient Expressie.
Money now!
Jest bardzo fajny moim zdaniem.
Yes.
Come on, chop it up, people.
I mam nadzieję, że zrobią kolejne, kolejne filmy o nim.
Don't be shy. Everything you got. Let's go.
Nie lubię go może tak bardzo jak Sherlocka Holmesa, ale jest super gość. A poza tym to był bardzo dobry film po prostu. I John, leć, leć, leć.
I can handle this from here.
Tak.
You should check on Sean.
Okay.
Okay.
What is it? You all right?
Fill the baggage car.
For Christ's sake, you ain't even taking a look yet?
There's probably something in here, Arthur.
O.
Ah, for fuck's sake. For fuck's sake. Ah, uh, I'm sorry. Ah, come on, get up, you little Irish shit.
Tak no, gra jako western oczywiście jest...
Get up.
Need some help here, boy?
Jest tutaj sporo walki też, sporo strzelania. Ja nie oglądałem tamtego, szczerze mówiąc, więc... Zastrzelili tego barana. Znaczy, kiedy Poirot się właśnie dzieje, to nie wiem. Ale, ale wiesz, to jest mimo wszystko tam ile? trzydzieści lat różnicy, nie? Więc to nie jest aż tak, aż tak dużo. Wtedy się styl nie zmieniał aż tak agresywnie jak teraz. Muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć. Kiedyś zresztą muszę to też przeczytać po prostu.
What is it? You all right?
Fill the baggage car.
Bo nie wiem, czy mi się chce.
Christ's sake, you ain't even taking a look yet?
Probably something in here, Arthur.
Ym, ale co zacząłem mówić? Nie wiem, czy chce mi się to czytać, bo...
For fuck's sake!
Co się, co tu się dzieje?
Uh, sorry.
Co tu się dzieje?
I get up.
Ym,
Shit, get up.
bo prawdopodobnie, bo on, bo jasne, to była bardzo
Need some help here, boy?
Oh, Mister Brother.
dobra autorka, tylko że tak powiem w swoim czasie. Znaczy w swoim czasie, ona pomaga, ona budowała gatunek tak, jak go dzisiaj widać, nie?
This time I'll look and you provide the cover.
Także prawdopodobnie znam wszystkie tropy, jakie tam są, dlatego może mnie to aż tak nie, nie
Try my best, brother, but see in trouble here.
Leaves you twice the chance of hitting someone.
poruszyć. Choćbym nawet chciał, nie?
<laughs> Very funny.
We'll take that.
Oh, oh, I'm gonna have a right old lump on me head.
At least you ain't got a hole in it.
Are those tennis rackets in there? Posh bastards.
Just keep your eyes peeled.
I'm doing me best, all right.
I know, that's what's worrying.
Okej, przeszukujemy szuflady. Wszystko tu jest.
You're looking good in here.
Tu się zabierze wszystko, będzie dużo pieniędzy z tego.
Come on, we should get out of here.
Zresztą pieniądze się tutaj przydają, bo tutaj się za dużo rzeczy płaci.
All right, we should probably be going now.
Za... Zamilcz, yy, jakkolwiek się nazywasz.
These folks are rich, all right.
Ja niestety znam ich niewiele. Zna, znaczy znam filmy właśnie, nie znam bajek żadnych.
There's some decent stuff.
A nie, ty nie napisałeś nic o tego, pisałeś o książkach. Ja książek nie czytałem. No, dokładnie. To chciałem powiedzieć. Nie wiem, skąd mi się bajki wzięły nagle, ubzdurałem w głowie. Yy... Dobra, czekaj, bo tu jest jeszcze takie coś. Cygaro se wezmę.
Arthur, we've got a problem. Two arseholes on horses.
How many you say?
I just see a pair of them.
All right, in that case, we're fighting. Marston, Smith, get ready.
Ja ostatnio bardzo polubiłem Chandlera.
You men come out the train now, do you hear? We said you men come out now. There's only two of you, you fools.
Chandler pisze w ciekawy sposób, uważam. Znaczy w cieka-, w ciekawy. Pisze fajnych bohaterów.
You got a whole lot less to lose. Why don't the two of you ride away?
Ten jego główny protagonista uważam, że jest, no może nie sympatyczny, bo to jest złe określenie i to bardzo złe.
Way near you get killed. Goddamn
There's a few more of them turning up.
Man, my big mouth. Okay, let's deal with them.
What? There! Unload on those son of a bitch. On the left, here. And we got more coming from the trees there. Ah! I'm heading in here. Ah! Ah! Now you've got me angry.
Get rid of them, quick! We can make a run for it!
Behind us! We got more of the bastards riding in!
O, i umarł, i kolejny. I zastrzelony.
Ah! We can't, Bill!
No dobra, tamten chyba też. I tu jest jeszcze jeden, tak?
Come on, boys, let's get the hell out of here!
Tak, bo tutaj właśnie też są te... Tutaj też wystawiane są listy gończe za bohaterami.
Right, let's lose it.
Za bohaterem właściwie.
Yeah. Ah.
Chodźcie, chodźcie koledzy. Można je opłacać. No, oczywiście niektóre, bo niektóre są za drogie.
Yeah.
Żywy lub martwy to jest po prostu takie, że to musi przejść. Prędzej czy później. Za to jeśli chodzi o listy gończe, takie po prostu za pieniądze, gdzie żywy ma być dostarczony główny bohater, to, to je można opłacić samemu i, i wtedy ma się spokój. A jeśli nie, jeśli się nie opłaci i jest po prostu list gończy aktywny cały czas, cały czas jest wystawiony, to łowcy nagród mogą urządzać zasadzki na bohatera, atakować go i tak dalej. I po prostu polują na niego. Więc to jest też dość ciekawe pod tym względem, uważam.
Yep.
Stróże prawa przeszukują teren, niech sobie przeszukują. Ja z kolegami sobie polecę, pojadę i będzie fajnie. Super.
Whoa!
Whoa! Ho, ho! <laughs> That was fun, boys. Real fun. We can see what they call you the professionals in the outfit. <laughs> At least we made some money.
Shut up.
Hey, what did I get?
No, dokładnie.
Gotta be a hundred dollars here. Very nice.
And you weren't even invited.
What now?
<laughs>
We still need a real big take, enough for us to get out of here.
Was that a setup? Law turned up real fast.
I don't know. I don't think so, but I'm starting to get nervous.
Think they followed us from Blackwater?
Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this lot was just locals.
A no i wiadomo, są tutaj też saluny, w których można się tłuc, wylecieć przez okno
I hope so. I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there.
Good idea. Either way, we should all go it alone right now.
i tego typu różne rzeczy śmieszne.
You know the deal. Don't be followed.
Uh, of course not, boss. Yeah.
No.
Damn it!
I w ten oto sposób byłaś świadkiem napadu.
Yep.
Cieszę się, że, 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 że zostałaś. Dłużej cię nie trzymałem, wtedy cię też nie trzymałem, co prawda, ale... Ale no. Ale, ale fajnie, fajnie, cieszę się, że jesteś. O proszę, a tu jest jakiś domek. Opuszczony. To sobie go przeszukam od razu. Przynajmniej tak mi się wydaje, że opuszczony. No, to leć, moja droga. I życzę ci bardzo powodzenia. Mam nadzieję, że, że sobie poradzisz bez najmniejszego problemu i że będzie dobrze. Ja ogólnie ci tam cały czas życzę po prostu powodzenia i wierzę w ciebie jak coś. Daj mi znać, jak poszło, dobra? Zresztą w ogóle musimy, musimy w końcu też popisać trochę, bo dawno nie, roz, nie rozmawialiśmy, a ja tęsknię za tobą. No, zawiadomienie o przejęciu, no i co? I nic. Ja zresztą myślę, że ja też na ten moment będę kończył pewnie, pewnie streamowanie. Ale... Ale jeszcze się ten... Dobrej nocy, najdroższa, lowciam cię i do zobaczenia. A ja stream będę kończył po prostu.